Łukasz Masłowski powiedział w wywiadzie z, z Tomaszem Ćwiąkałą, że wycenia Pululu na sześć milionów euro.
Tak. Sześć. Tak, tak, sześć.
Czy wy się z tą wyceną zgadzacie?
Moim zdaniem jest to przesadzona wycena, bo mówimy jednak o zawodniku, który no, oczywiście nie jest stary, ale nie jest już zawodnikiem atrakcyjnym wiekowo.
Dlaczego? dwadzieścia sześć lat.
Zależy gdzie pójdzie do...
No to, no to już nie jest zawodnik, za który płaci się dziesięć milionów euro, czy, czy nawet...
Ale zależy gdzie.
Zależy gdzie.
Jak pójdzie do Czesława Michniewicza, do, do, a jak pójdzie do Czesława...
No to wiesz, jakby, jakby strzelał jak Koulouris w Ekstraklasie,
A czasami Michniewicz jest bezrobotny teraz.
Słuchaj, pójdzie do Czesława Michniewicza, a jak, ale jak pójdzie, jak pójdzie do Czesława
pokazywał się w lidze konferencji tak, jak się pokazuje, to może tak, ale
Ale on jest bezrobotny obecnie.
Michniewicza, do, do Abhy,
Gdzie ma iść? Tam już go dawno nie ma.
wiem, bo i go już nie ma w Maroku, ale mówię, ale pójdzie tam do Abhy, do, do Arabii Saudyjskiej, to może i zapłacą sześć. No dlaczego nie? Nawet z drugiej lidze arabskiej płacą ty, tylu za, tyle za zawodników. Sześć, no ich to jest, wiesz.
nie wiem, ja,
A moim zdaniem to pięć sześć milionów powinno być minimum.
Nie, nikt nie za... Ale nie...
znaczy ja bym powiedział, że cztery pięć milionów euro, raczej na to bym się nastawiał, ale oczywiście to jest tylko moje gadanie, no bo być może dyrektor Masłowski wie coś więcej, wie jakie są oferty wstępne zainteresowania i mówi tak o tych sześciu milionach.
Tak, no dobra, ale, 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 no dobra, ale powiedzcie mi ligę. Ligę. No tak, Włosi,
Ale byłbym zaskoczony, jakby